Jak twój entuzjazm wpłynie na innych? Przechodzimy teraz do omawiania jednego z najważniejszych tematów tego kursu, to znaczy sugestii. W poprzednich lekcjach omawialiśmy temat autosugestii, która oznacza sugerowanie czegoś samemu sobie. W części trzeciej widzieliście, jak ważną rzeczą jest autosugestia. Jedną z najbardziej wartościowych rzeczy, jakich człowiek może się nauczyć, jest sztuka wykorzystywania wiedzy i doświadczenia innych. Sugestia jest to zasada, poprzez którą wasze słowa i wasze czyny, a nawet wasz stan umysłu wpływa na innych. Abyście mogli zrozumieć, jak daleko sięga potęga sugestii, pozwólcie, że sięgnę do części wstępnej, w której opisano zasadę telepatii. Jeżeli w chwili obecnej rozumiecie i akceptujecie zasadę telepatii, przekazywanie myśli z jednego umysłu do drugiego bez pomocy znaków, symboli czy dźwięków jako istniejącą realnie, oczywiście zrozumiecie, dlaczego entuzjazm jest zaraźliwy i dlaczego ma wpływ na wszystkich znajdujących się w jego zasięgu. Kiedy wasz własny umysł wysyła wibracje wysokiej częstotliwości, ponieważ został pobudzony przez entuzjazm, są one rejestrowane w umysłach wszystkich osób przebywających w jego zasięgu, a szczególnie w umysłach tych, z którymi jesteś w bliskim kontakcie. Kiedy mówca wyczuwa, że jego widownia jest z nim, nadają na tej samej fali, po prostu zauważa fakt, iż jego własny entuzjazm wpłynął na umysły słuchaczy, tak że ich umysły wibrują w harmonii z jego własnym. Kiedy sprzedawca wyczuwa, iż nadszedł kluczowy moment zamknięcia sprzedaży, po prostu